Dzisiaj z nami w studio pani Beata Maciak, która za chwilę opowie, jaką firmę reprezentuje, a przede wszystkim jakie urządzenia na suchą parę oferuje. Proszę powiedzieć, właśnie tak jak wspomniałem, jaką pani firmę reprezentuje.
Przede wszystkim witam bardzo serdecznie oglądających nas Państwa. Nazywam się Beata Maciak i reprezentuję firmę Natelo i jestem wyłącznym dystrybutorem na Polskę, między innymi tych właśnie urządzeń do czyszczenia i dezynfekcji suchą parą. Są to włoskie urządzenia firmy Ev International.
Czym dane urządzenie odróżnia się i wyróżnia się od innych dotychczasowych, znanych nam wszystkim urządzeń do prania, czy dywanów, czy kanap?
Przede wszystkim jest to urządzenie, które wytwarza suchą parę, bo zapewne większość z nas zna urządzenia parowe, tak zwane myjki parowe, którymi możemy czyścić różne powierzchnie. Natomiast to urządzenie wytwarza suchą parę, czyli zupełnie coś innego. I może tak, żeby łatwiej było sobie wyobrazić, dlaczego właśnie ta sucha para i czym ona się różni, to powiem o parametrach, bo to jednak parametry będą tutaj kluczowe. I przede wszystkim to urządzenie ma temperaturę pary 170 stopni, gdzie urządzenia, które najczęściej spotykamy na półce sklepowej, mają maksymalnie 120 stopni. Tutaj mamy 7 bar zamiast 4 bar. Są dwa zbiorniki na wodę, dzięki czemu możemy po prostu czyścić nawet i 8 godzin ciągiem, bez przerywania. I to, co jest najbardziej kluczowe, to jest bardzo niska wilgotność tej pary, ponieważ w tym urządzeniu jest to tylko 5%, gdzie urządzenia znane nam z półki sklepowej mają 50%. I dzięki czemu to będzie najlepiej, jeżeli to pokażę, bo 170 stopni wydaje się wysoka temperatura, że ta para jest gorąca. A właśnie tak nie jest, bo z racji, że to woda jest przewodnikiem cieplnym, a tutaj tej wody jest tylko 5%, to ta para nie będzie nas parzyć. Zaprezentuję może. Zawsze na początek troszeczkę trzeba psiuknąć, wiadomo, wciereczkę, aby para, która się skropliła, żeby po prostu wypuścić wciereczkę.
A proszę jeszcze powiedzieć właśnie w taki sposób czyszcząc czy to kanapy, czy dywany, również można pozbyć się plam na przykład.
Tak, bardzo dobre pytanie. To powiem może tak ogólnie, do czego służy takie urządzenie, tak? Bo to jest bardzo istotne, że to urządzenie ma przede wszystkim w użytku prywatnym, jeżeli czyścimy dom bądź mieszkanie, wyeliminować w 100% detergenty, ponieważ wyczyścimy tym urządzeniem zarówno podłogi, każdy rodzaj podłogi, łącznie z podłogą drewnianą, ściany wyczyścimy, wyczyścimy bardzo delikatne powierzchnie czy faktury, jak chociażby żywe kwiaty, jak telewizor, jak biżuteria, ale i ciężkie zabrudzenia, jakim na pewno jest piekarnik, kamień z kabiny prysznicowej, wyczyścimy wszelkiego rodzaju meble, fronty mebli, lodówkę, łazienkę, łącznie z toaletą, więc jakby w każdy zakamarek dotrzemy urządzeniem. Wyczyścimy okna, zasłonki, naprawdę <laughs> można by to było wymieniać bardzo, bardzo długo, ponieważ spektrum zastosowań dzięki właśnie tym wyjątkowym parametrom no zapewnia to, że urządzenie jest absolutnie niezbędne w każdym gospodarstwie, bym nawet powiedziała. I co też jest bardzo istotne, no daje nam przeogromne korzyści, nie tylko takie, że możemy wyeliminować detergenty. Co za tym idzie, jest to dla nas zdrowsze, ponieważ urządzenie wykorzystuje do pracy jedynie zwykłą wodę z kranu. Jest to dla nas bardzo ekonomiczne, bo jeżeli co miesiąc wydawaliśmy jakieś pieniążki na różnego rodzaju detergenty, to w tej chwili te pieniądze zostawiamy sobie w kieszeni na inne wydatki. No i oczywiście ekologiczne, ponieważ nie mamy tutaj plastików, nie zanieczyszczamy też wód gruntowych, tak jak to jest w przypadku innych środków chemicznych czyszczących, <clears throat> więc same korzyści. No i co jest też bardzo ważne, bo czyszcząc chcemy mieć efekt, a tutaj ten efekt jest i to w mgnieniu oka. Tu się przelicza czyszczenie chociażby fugi na sekundę. Więc bardzo duża też oszczędność czasu, co myślę, że dla każdego, kto ma i tak dzisiaj dużo mamy na głowie, a jeżeli lubimy mieć porządek w domu, no to chcielibyśmy to zrobić jak najszybciej, prawda?
Wyprzedziła Pani moje kolejne pytanie w kontekście, czy urządzenie jest ekologiczne, ale już wiem, że jest. Gdzie można dane urządzenie zamówić, kupić?
Urządzenie jest dostępne w takim systemie sprzedaży jak sprzedaż bezpośrednia. To znaczy można umówić się bezpośrednio przez stronę internetową www.ev-poland.com, bądź można do nas napisać na naszym fanpage'u, zadzwonić też pod podany numer na stronie, napisać maila, no każda możliwa forma, wystarczy zgłosić swoją chęć, zainteresowanie, żeby w ogóle zobaczyć urządzenie, bo ja też zawsze zależy mi na tym, żeby przede wszystkim dotrzeć do klienta, bo każdy ma też inne problemy, niektóre się powtarzają, ale jest to produkt premium. Czegoś takiego nie kupimy na półce sklepowej, więc gdybym to ja chciała zakupić taki produkt, to chciałabym go też zobaczyć, przetestować.
Czy to jest na pewno to, czego poszukuję, tak? No i zawsze też z racji tego wszechstronnego takiego zastosowania w czyszczeniu, dla mnie też bardzo ważne jest, aby klient, który rozważa posiadanie takiego urządzenia, aby mógł też poznać w pełni jego zastosowanie i aby potrafił go użyć, bo nie sztuką jest wydać pieniążki na coś, co będzie stało. My chcemy, aby urządzenie było w użytku. Na tym nam zależy, na zadowoleniu klienta.
Również pani na co dzień dokonuje prezentacji danych urządzeń. Czy faktycznie osoby zainteresowane nabyciem mogą na przykład jednocześnie skorzystać z prezentacji danego urządzenia, aby nauczyć się korzystać z niego, no i zobaczyć, czy faktycznie czy ono spełnia oczekiwania?
Tak, jak najbardziej. Po to jest właśnie ta prezentacja, aby można było zobaczyć urządzenie. Jeżeli jest zadowolenie i spełnia ono oczekiwanie, można od razu nabyć, ponieważ zazwyczaj chcemy mieć, jak coś nam się podoba, już teraz, więc zawsze jadąc do klienta mamy urządzenia na stanie, tak w aucie, więc od razu jest też może być sprzedaż i dostarczenie od razu po prezentacji urządzenia do klienta. Co też jest, myślę, że warto może wspomnieć, mamy też wszelkiego rodzaju możliwe formy zakupu, łącznie z ratami 0%, więc jest to opcja zakupu jak najbardziej dla każdego. Bardzo też sobie cenią ten produkt różnego rodzaju firmy, łącznie z hotelami, z restauracjami, jak i po prostu jeżeli mamy biuro, też chcemy czyścić. I może to, co jeszcze chciałabym podkreślić, co jest ważne w dzisiejszych czasach dla wielu, wielu, myślę, firm, to jest możliwość dezynfekcji. Tutaj temperatura 170 stopni też zabija i wirusy, i bakterie, więc urządzenie poza funkcją czyszczącą spełnia funkcję też dezynfekcji. I tutaj mogę się z dumą tym pochwalić, że mamy system opatentowany Sanix, który podłączamy do urządzenia, który nam daje 100% gwarancji, że wirusy, bakterie po prostu giną.
Czyli w czasie pandemii tym bardziej dane urządzenie może być przydatne.
Jak najbardziej, jak najbardziej możemy sobie we własnym zakresie zdezynfekować dom, jak i firmę.
A proszę powiedzieć, w jakiej cenie jest dane urządzenie?
Jeżeli chodzi o cenę, to mamy, bo tutaj mam akurat dzisiaj jeden model urządzenia. No, urządzenie nie jest najtańsze, bo kosztuje parę tysięcy złotych, tak między 6 a 10 tysięcy, w zależności od tego, w jakiej opcji chcielibyśmy nabyć, bo tak jak wspomniałam, wiele firm jest zainteresowanych urządzeniem i mamy wiele rozwiązań konkretnie pod hotele, pod restauracje, to są różnego rodzaju końcówki, są różne zestawy, więc w zależności od potrzeby.
I jeszcze jest drugie urządzenie właśnie, które nazywa się EV z kolei Poseidon, bo to jest EV Atlantis i tamto urządzenie jest stricte komercyjne, więc jeżeli ktoś potrzebuje bardziej zaawansowanego urządzenia, no tylko że tamto urządzenie jest już troszeczkę ponad 10 tysięcy, niewiele, ale ponad 10 tysięcy, tak? Więc jakby też wersja, można powiedzieć, bardziej taka domowa, do mniejszego przedsiębiorstwa i do większego.
A proszę pani, a proszę powiedzieć, na czym polega akcja Urlop w kraju? Bo przygotowując się do wywiadu, zauważyłem, że pani jeździ, podróżuje po całym kraju. Na czym właśnie polega dana akcja?
Mhm. Powiem tak, no, akcja Urlop w kraju jest to dla mnie taki wyjątkowy projekt, którego mam wielką przyjemność być też częścią, być tutaj partnerem. Jest to akcja społeczna, która powstała z potrzeby, która się narobiła w momencie, kiedy zaczęła się pandemia. Wynikła po prostu w momencie, kiedy wybuchła pandemia, wynikła potrzeba, aby promować polską turystykę, bo jak wiemy, większość, w zasadzie wszystko zostało pozamykane i w momencie, kiedy była już możliwość podróżowania, to też myślę, że wszyscy byli spragnieni. No i pomysłodawczynią całej akcji jest wyjątkowa kobieta Wiola Pietrzak, która nawiązała współpracę z 16 blogerami, też celebrytami i wyruszyli w Polskę. Wyruszyli w nasze piękne województwa, aby każde województwo zwiedzić. Na podstawie tych podróży zostały sporządzone zarówno zdjęcia, różne filmy, które promują i pokazują, jak możemy w danym województwie spędzić urlop, gdzie możemy przenocować, ponieważ pokazywane są nie tylko atrakcje turystyczne, ale przede wszystkim też hotele, różne apartamenty, różne domki na wynajem, więc jeżeli poszukujemy czegoś na urlop i nie chcemy siedzieć zbyt długo, szukać tego w internecie, to przy okazji powiem, że jest na podstawie tych wszystkich podróży powstało takie kompendium wiedzy i wszystko zostało zrelacjonowane w e-bookach, które są już dostępne na stronie Urlop w kraju. Natomiast z racji, że ja jestem też tutaj partnerem akcji i jak najbardziej całym sercem wspieram, też urlop spędzałam właśnie w kraju, to osoby, które zakupią takiego audiobooka, to jednocześnie też mają rabat na zakup urządzenia, więc myślę, że warto pod kątem chociażby czy rabatu tutaj na zakup urządzenia, też inspiracji na ten rok jeszcze na jakieś wyjazdy bądź na przyszły sezon wakacyjny, ale poza tym, że można uzyskać rabat do mnie, to wiele również obiektów, wiele hoteli i innego rodzaju podmioty też chętnie dołączyły do akcji i też od siebie dały jakieś rabaty, więc myślę, że warto zapoznać się z tym.
A proszę powiedzieć, osoby zainteresowane nawiązaniem współpracy pomiędzy panią a swoją firmą, w jaki sposób mogą to uczynić w kontekście danego urządzenia?
Dziękuję za to pytanie, ponieważ no jestem na takim właśnie etapie, że rozbudowuję całą, można powiedzieć, sieć dystrybucji w Polsce. Więc w tej chwili bardzo potrzebuję takich, szukam osób do współpracy, które chciałyby w swoim rejonie po prostu promować urządzenie, docierać do tych klientów, bo zapotrzebowanie jest przeogromne i jest bardzo dużo ludzi, którzy chcieliby po prostu zobaczyć, przetestować sobie ten sprzęt, bo jest to coś, czego nie było do tej pory, coś takiego innego. Natomiast no, na tą chwilę jeszcze no mało troszeczkę jest tych osób w Polsce, które są w stanie dotrzeć do tych osób. Dlatego każda osoba, która ma jakiś, powiedzmy, taką, troszeczkę jest takim przedsiębiorcą i lubi kontakt z ludźmi, bo tutaj no myślę, że to jest istotne, żeby lubić ten kontakt z ludźmi. Jak najbardziej może się do mnie zgłosić i bardzo chętnie nawiążę współpracę z każdą osobą, która chciałaby sobie, powiedzmy, czy nie wiem, może zmienić pracę, może sobie dodatkowe jakieś pieniążki zarobić. Ja tutaj współpracuję na zasadzie kontraktu, także zapraszam.
A proszę powiedzieć, czy pani w Polsce jest jedynym dystrybutorem, czy jednak są inni agenci?
Na tą chwilę jestem wyłącznym dystrybutorem na Polskę i mam takie wyjątkowe zadanie i bardzo też duże wyzwanie przede mną, ponieważ zbudowanie całej struktury dystrybucji należy właśnie do mnie.